O Jezu.
Przywiozłem karmę.
Powiadomienie, głośność ustawiona na zero procent.
Zamknięta jest. A mała wyczuła ją i walczy z tym workiem.
O, jaka głodna.
Za cholerę, że mówi koniec, nie mojaś tyś, mojaś, o. I próbuje za cholerę ją otworzyć. Nikomu nie chce dać, o, wszystkich gryzie, podgryza. I Dona, i Maję. I chce wziąć pierwsza. Wszystkie wąchają tą karmę, a ja nie wiem.
No, mała dominantka.
No to koci, kociaki.
Przypominamy, że przypominamy, że to jest taka karma kupiona dodatkowo, bo my rozsypujemy po posesji, tak? Że one sobie jedzą, a tu dodatkowo są puszki z makaronem, żeby nie było, pokaż.
No i widać, a jest dobrze, jest full tych puszek.
Że może tylko... No pokaż, tak. No, jest, jest.
No ale po...
To w Lidlu kupiłeś, tak teraz?
No jejku. No.
Tak?
Patrz, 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 jak jedno chce otworzyć i drugie. A teraz ona wa walczy. Broni worka.
Dobry piesek, broń worka, broń worka, nie daj worka. Nie no, żartuję oczywiście.
A widzisz, jak broni worka.
A jaka jest głodna? To no pokażę, jaka jest głodna.
No.
Lola, chodź, pokaż się. Żeby nie było. Pokaż się. Patrzcie, jak wygląda.
Gruba.
Zapadnięta, co?
No, gruba jest.
Zapadnięta jest. Biedny, głodzony pies.
No już.
Boże, pies zobacz.
Dobra, poczekaj, ja otworzę tą karmę.
Dobra, ja otworzę, daj, ja wyjmę.
Masz.
Daj mniejszy nóż.
Weź tym nożem, tym nożem weź.
Ale... Dobra.
Lolka.
Wezmę do góry, dobra. Ten worek. O Jezu, jak on ciężki.
Nie, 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 bo na koty kładziesz, na koty kładziesz.
O Jezus. Ej, koteczki.
Czy nie możesz tak na dole otworzyć, tak jak...
Bo psy są, nie mogę na dole, bo tu zobacz.
Możesz otworzyć, to daj, ja otworzę, powiedziałem ci.
Ja chcę otworzyć tylko...
Psy!
No nie mogę, noża mam, wejdziemy pod nóż okiem, rozumiesz?
Daj mi to. Trzymaj ty. Trzymaj ty. Lolka.
Opanuj się. Gdzie koteczki nasze?
Opanuj się, bo ty jesteś normalna.
Co? To jest cekarz, no. A ty co masz? A tu jest suche dla kotów, proszę, tu stoi otwarte. O. Tak, my stosujemy taką właśnie technikę żywienia. Już raz pokazywałem. Doniu, chodź do mnie. Don. Ty, Tryton. <laughs> Wczoraj stwierdziliśmy, że mógł mieć na imię Tryton. Król mórz.
Dobrze, już. Już zadowolony.
No i co?
Otworzono, więc jedzą oczywiście. O, ciekawe, aż jak długo będą jedli, aż pękną. Dobrze.
Dobra. A to za jaką karma firmę?
Nie wiem.
Z czym wziąłeś? Z kurczakiem czy z, wa z warzywami? Czy z w, w, tą wołowiną?
Pokaż mi, jaka to firma.
Dobrze, zostaw to. Ja ci powiem woło, z wołowiną, z wołowiną.
Nie, bo co, tylko ludziom pokażę, że opłaca się, że to się opłaca jako dla takiego Abelos, bo to nie jest dla jedzenia, słuchajcie, bo to nie, nie jest sobie karma jakiejś wysokiej jakości, żeby psa karmić tym, no bo to jest szajs, ale jako takie podgryzka, to jak dzieci karmimy z tymi, jak to się nazywa, no chipsami, no to jako podgryzka może być.
Bellos. Dobrze.
Sobie.
Czy już, czy jeszcze mam nagrywać?
No pokaż jeszcze.
Zostaw te koty.
Co to jest? A, Batman.
I, tak, i tak.
Tak. No, gdzie uciekasz? Chodź. No chodź do mnie. Nie bój się, zobacz, jaka słodzia. Ona namusa, nie? Malutka. Malutka nasza kocia. No widzisz, nie bój się. Tu jesteś bezpieczna, słoneczko. No widzisz, tak.
Majka.
No, nie bój się. O, jak warczy ona, patrz, patrz, patrz.
Majka. A, jeszcze warczy.
Tak.
A to dzieciaki mają naprawdę wyżerkę.
Może Tomek kotem trochę dał mięsa, co? Puszki?
Dobra, to by było na tyle.
Nie.
Pozdrawiamy.
Tylko mają tu jeszcze, patrzcie, tylko też trzymamy. O, też drugie są ładne.
Dobrze, dobrze, też mają.
Nie, tylko pokazuję, widzisz, że tak to u nas jest właśnie.
Tak, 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 pozdrawiamy.
Pa! Smacznego!